Osobom, które po poprzednim przeglądzie, raczej w komentarzach pod poprzednim przeglądem narzekały, że ej Michał, y, to jest kanał Metalurgia, dlaczego nie ma tutaj metalu? Mimo że ten przegląd składał się w większości, a nawet praktycznie w całości z metalu, oprócz jednego utworu. Śpieszę z wyjaśnieniem, prośbą e, albo propozycją. Sprawdźcie sobie poprzednie przeglądy, nie wiem, spróbujcie policzyć albo zajrzyjcie na, do playlisty na Spotify i zobaczcie, ile jest tam rzeczywiście metalu, bo mimo tego, że odchodzimy na tym kanale od metalu co jakiś czas, a mi się to zdarza nawet częściej niż Piotrowi, to mimo to jest to wciąż ten rdzeń. Więc yy, mimo tego, że metal nie jest to zawsze, to jest najczęściej. Ale na dzisiejszej playliście będzie tak w trzech czwartych właśnie metal. Ale przypominam, nie jest to kanał tylko o metalu, więc jeden z tych utworów nie będzie metalowy. Ok? I no niestety jeden z tych metalowych utworów okaże się być utworem gorszym nawet niż ostatni Sabaton. Więc to jest naprawdę osiągnięcie. I to osiągnięcie polskiego zespołu. No to sprawdźmy, jak było między dwudziestym dziewiątym kwietnia a piątym maja. Do złych na szczęście nie należy powrót Deathspell Omega. Ad Arma, Ad Arma to wolny, miażdżący, przygniatający atmosferą kawałek, taki, który już znamy z repertuaru Francuzów, a który tutaj wciąż udowadnia, że dobrze się w tej stylistyce odnajdują i wciąż potrafią wychodzić z przytłaczającymi, mocnymi, mocnym grankiem, mocnymi utworami.
Give you a taste how today's portray is always sweeter than yesterday's.
Również zwolnił Full of Hell. Tym razem jednak jest to bardziej sludge doom niż black metal, w sensie black metal ten od Deathspell Omega, bo wiadomo, Full of Hell raczej w black metalu nie grają, ale grają metal. Hmm? Więc jeśli jeden przygniatający wałek to dla Was za mało, to możecie się doprawić Full of Hell.
Skoro już zwolniliśmy, to teraz też nieco odciążymy z krakowskim Botulism. Miejscowość tutaj przywołałem nie bez przyczyny, ponieważ jest to już trzeci zespół w ostatnim czasie z tej właśnie miejscowości, z tego właśnie miasta, który gdzieś tam lawiruje wokół grunge'u, nie do końca grając grunge sensu stricto, ale gdzieś tam o niego zahacza. W tym przypadku, w przypadku Botulism, jest to taki bardziej punk, taki garażowy grunge. Z chęcią posłucham całej epki, bo, bo tak, to fajna muzyczka jest, nie?
You've always loved the way it feels. Never comes just a skin.
A, nie robię tego z przyjemnością. Naprawdę chyba coś mocno złego zrobiliśmy jako ludzkość, że zostaliśmy pokarani takim utworem jak nasz sklep od zespołu Korpus. Bo mm, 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 mm. O ile warstwę instrumentalną można po prostu pominąć, bo jest to taki heavy metal, który znajdziecie wklepując w wyszukiwarce najbardziej typowy heavy metal z generatora i tam to znajdziecie. Taki, wiecie, heavy metal dla e, facetów z kryzysem wieku średniego. Tak tekst to już zupełnie inny poziom. A mówiąc poziom, mam na myśli schodzenie w dół. Bo kiedy jako pierwsze w tekście utworu słyszycie w każdy piątek po robocie wiara wkłada czyste gacie, to możecie być pewni, że nawet jeśli gacie są świeże, to i tak ten smród będzie się dalej unosił. A potem jest lepiej, coraz lepiej, to znaczy coraz gorzej. Pani <clears throat> pisarka Zuzanna Śliwa, autorka tego tekstu, wspięła się na szczyt żartu fanów mocniejszego granka. Tych fanów po pięćdziesiątce. Nie wiem, może po właśnie po tym magicznym wieku otwiera się nad każdym człowiekiem takie oko opatrzności, takie trzecie oko opatrzności, dzięki któremu pojmujecie ten rodzaj humoru, ten rodzaj żartu. Bo ja, ja nie jestem w stanie. Może wy mi wytłumaczycie, o co chodzi w tekście w naszym sklepie lada krzywa, z lewej pasztet, z prawej piwo. Albo o co chodziło autorowi, autorce, kiedy napisała, że kapsle z piwa lecą w górę, bo to ekstra sklep. Jednak i tak nic nie przebije tego creme de la crap całego utworu, którym jest fraza koło sklepu gęste krzaki podlewają je siusiaki. I Spuentowane jest to tekstem: miły smrodek w nosie kręci, bo to fest kultura jest. Czemu? Czemu ktoś to zrobił? Nie będę wam nawet puszczał fragmentu tego. Nie, nie mam siły. Sprawdźcie sobie sami. Zespół Korpus, utwór Nasz sklep. Nawet nie oddawajcie mi tego czasu, oddajcie mi zdrowie, które straciłem przez ten utwór. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że po tej dawce sążnej, dawce fest kultury jeszcze jakoś stoicie na nogach, a jeśli nie, to przynajmniej nie zapadliście się w fotelu. I mam nadzieję, że kiedyś odzyskam wiarę w muzykę. Mam nadzieję, że się to stanie za tydzień, w następnym przeglądzie, w którym się widzimy. Cześć!